W ten weekend na antenie stacji TVK WSM dłuższa relacja z ostatniej sesji Rady Miejskiej, która odbyła się ostatniego dnia sierpnia. Radni mocą uchwał zatwierdzili zmiany w wieloletniej prognozie finansowej na lata 2022-2032 oraz w budżecie gminy Wieluń na bieżący rok. W tym kontekście wrócono tak naprawdę nie wiadomo który już raz do sprawy budowy hali sportowej przy szkole podstawowej nr 5. Inwestycja niebezpiecznie oddala się w czasie.
Wieloletnia prognoza finansowa przygotowana na dzisiejszą sesję zawiera informacje bardzo ważne dla nas, tak uważam, i z mojego punktu widzenia nieakceptowalne. Proponuje się mianowicie w roku bieżącym po 8 miesiącach, bo dzisiaj mamy ostatni dzień sierpnia, czyli po 8 miesiącach, zmniejszyć wydatki inwestycyjne gminy Wieluń, mimo że posiadamy pieniądze, więc dlatego tu mówię, że posiadamy pieniądze, żeby nie była mowa, że brakuje nam 6 milionów z udziału w podatku dochodowym od osób fizycznych, bo nie z tego powodu zmniejszamy te wydatki. Proponuje się zmniejszyć wydatki inwestycyjne o wartość prawie 11 milionów. 10 milionów 832 940 zł 60 groszy. To jest, proszę Państwa, o 26% zmniejszamy wydatki, proponuje się zmniejszyć wydatki inwestycyjne gminy Wieluń. Co jest powodem? W moim odczuciu gmina nie radzi sobie z realizacją tych zadań. To jest moje zdanie. Może mam prawo się mylić.
Tutaj, panie burmistrzu, dziwi nas, że pan przykładowo jest ulica Kolejowa. Zadanie wprowadzone do budżetu w roku 2020 przesuwa pan realizację tego zadania na rok 25. Czy my w tej chwili wchodzimy w jakieś plany pięcioletnie budowy tych dróg, czy nawet tej hali sportowej? Też warto jest przypomnieć, że zadanie przez Radę było wprowadzone w budżecie gminy Wieluń w roku 20. Pan przesuwa to teraz na 24, chociaż naprawdę są duże wątpliwości, żeby w 24 roku te zadanie zostało zakończone. To samo tutaj bardzo niepokojąca jest sytuacja, jeśli chodzi o PSZOK, bo jak każdy wie, było to, można powiedzieć, taki konik pana burmistrza, gmina w obiegu zamkniętym. Tu Rada panu zawsze akceptowała pana te pomysły na ten PSZOK, żeby mieszkańcy mieli mniejsze opłaty, jeśli chodzi za wywóz śmieci. Co się dzieje, panie burmistrzu, bo wiemy, że PSZOK tak samo w tamtym roku miał wielkie problemy z realizacją. Dla mnie jest troszeczkę niezrozumiała sytuacja, bo wszędzie można powiedzieć tutaj w okolicy Są realizowane zadania, znajdują się wykonawcy, te inwestycje są realizowane. A u nas jakoś w gminie Wieluń zaczynają się jakieś dziwne problemy z realizacją tych wszystkich zadań. A przecież pan wie dobrze o tym, że kto długo buduje, to drogo buduje. I wiemy w tej chwili, mamy przykład na hali sportowej, jakie gmina poniesie koszty związane z tym, że pan tak po prostu opieszale i troszeczkę niegospodarnie podchodzi do realizacji tych zadań inwestycyjnych.
To, co jest przerażające dla mnie, to to, co się dzieje chociażby z oświatą. Bo wydatki inwestycyjne, jak za chwilę będziemy przy budżecie, w jednostki oświatowe, to już pan ściąga ponad 4 miliony. Jednocześnie chciałam się zapytać, co się dzieje, że na wynagrodzenia te kwoty w WPF-ie przewidziane na ten rok są wyższe, były już wyższe tydzień temu i są jeszcze wyższe niż były tydzień temu proponowane. I to jest moje pytanie. Co się dzieje, że ta pozycja rośnie właściwie z tygodnia na tydzień? Martwi mnie ulica Kolejowa bardzo, bo to znaczy, że pan już teraz powiedział mieszkańcom ulicy Kolejowej, że pan jej nie chce robić. Bo gdybym widziała, że w przyszłym roku jest ta główna część inwestycji, to okej, jakieś tam prace wykończeniowe i ta droga już by była do przejeżdżania. A jak pytałam o ulicę Kolejową, pytałam o przejście dla pieszych, o nic dużego, o przejście dla pieszych, chociażby przy przychodni, to usłyszałam, że będzie remontowane, nie ma takiej potrzeby. Tylko że to przejście mieszkańcy mają teraz szansę mieć w roku 2025. Ale ponieważ na ostatniej sesji radni uznali, że nie trzeba przeprowadzać referendum, że nie warto oddawać głosu w ręce mieszkańców, to z tego powodu, że jednak to zadłużenie się zmienia, ja dzisiaj zagłosuję za WPF-em. Ale uważam, że pan sobie po prostu nie radzi z tym, co się dzieje. A szkoła podstawowa, hala przy szkole podstawowej numer 5 i kolejowa to jest po prostu pana totalna porażka.
Budżet gminy, tak jak prognoza wieloletnia finansowa, ona w trakcie roku zawsze powinna podlegać urealnieniu. Zresztą to w każdej opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej jest to podkreślane, że w trakcie roku budżet powinien podlegać urealnieniu. Jeżeli wiemy, że zachodzą Takie okoliczności, które uniemożliwiają wykonanie wydatków inwestycyjnych w danym roku na poziomie, który był zakładany podczas uchwalania, no to trzeba ten budżet, jeżeli się powzięło taką informację, to trzeba ten budżet urealnić. I o jakich my mówimy tu inwestycjach? Bo nie mówimy o inwestycjach wartych 1 000 000 złotych, my mówimy o dużych, bardzo wartościowo inwestycjach, ale też dużych w zakresie tych inwestycji.
Rozpatrzono też uchwałę w sprawie zaciągnięcia kredytu długoterminowego na spłatę wcześniej zaciągniętych zobowiązań oraz kredytu na pokrycie deficytu budżetowego, a także uchwałę w sprawie udzielenia dotacji celowej w 2022 roku na pomoc finansową dla powiatu wieluńskiego. I jeszcze jedno, mowa też była o zaciągnięciu pożyczki długoterminowej w Wojewódzkim Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Łodzi. Relacja z sesji jak zwykle w temacie tygodnia na zakończenie naszego programu. Zapraszamy zaraz po kulturze.